Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj do zgarnięcia ten skin, a żeby go zgarnąć, jak zawsze łapa w górę, subskrypcja i komentarz. Wyniki wszystkich poprzednich przedmiotów, więc macie naprawdę dużo skinów do zgarnięcia jeszcze na poprzednich materiałach. E, dopiero jedenastego lipca mogę wysłać, więc w czwartek, e, będę mógł je rozlosować, więc wyniki pewnie dopiero będą w piątek, bo jak tutaj wam wrzucę... Chociaż nie, w czwartek rano mogą być wyniki. Jakoś tak, jakoś tak, jak w czwartek będę mógł już o siódmej wysłać, no, no to w czwartek jedenasty powinny być wyniki, więc bierzcie udział we wszystkich materiałach, my znajdujemy się na C S G O skins kropka com, link do strony w opisie. No i ważne, że jeżeli sobie wbijecie z moim kodem, czyli kodzik SOUL, klikacie aktywuj, e, dostajecie darmowe dwa złote dziesięć groszy na start oraz dziesięć procent bonusu do wpłaty. E, tutaj macie wszystkie metody płatności, więc warto sobie z tego oczywiście skorzystać. E, co najważniejsze, wpłacając moim kodem macie szansę na zgarnięcie skinów. E, zobaczcie, ile już tego rozdaliśmy. Teraz akurat za... Wystarczy, że doładujecie za minimum dziesięć złotych. E, tu jest wszystko opisane, jak to działa. E, I możecie zgarnąć skina za jedenaście przy doładowaniu od razu. E, plus macie jeszcze to doładowanie swoje, co doładowaliście. Oczywiście czym więcej, tym większa szansa. E, a niedługo troszeczkę droższe się pojawią skiny w międzyczasie. Pewnie jakaś koska też niedługo, więc wyczekujcie. Myślę, że to już może być na, na przykład następnym, może za dwa materiały już ta koska się pojawi. E, no i co? Lecimy z materiałem. Wyszła nowa skrzynia. Lecz... Kurczę, no i walczyłem przed chwilą z internetem i co? I dalej go wywaliło. Okej, jestem, mordeczki, wywala mi internet, walczę z nim już, nie wiem, ponad pół godziny dobre. Ale jakoś, jakoś wrócił. Miejmy nadzieję, że pociągnie. E, no i co, jak widzimy, skończył się event, ale przywitali nas wakacyjną skrzyneczką. E, więc no co, trzeba ją dzisiaj sobie przetestować, pootwieramy sobie tą skrzyneczkę. Mm, no jest tutaj parę ciekawych przedmiotów, widzę. No dobrze, w-, otwórzmy, zrobimy jakąś bitwę na tą skrzynię. Troszkę może ją zboostujemy. Zobaczymy, pootwierajmy i zobaczymy, jak to wyjdzie. Mamy tam około trzy i pół ka, więc zobaczymy, czy uda nam się wyjść na profit, czy też nie. Nowa skrzyneczka, więc warto ją otworzyć. Pierwsze otwarcie dosyć średnie, e, no ale zobaczymy, jak to będzie dalej. Oczywiście możemy ją zboostować, więc też sobie ją poboostujemy. Tutaj to drugie otwarcie już na pewno dużo lepiej wypadło od tego pierwszego. Tutaj gdyby się zatrzymało, byłoby dobrze, fest. E, tutaj no słabiej, no słabiej, dobrze. E, sami widzimy, okej, bo mamy tutaj te drogie przedmioty bardzo mały procent, ale jak już siądą. O, tu bardzo ładnie siadło, co tu takiego, ale siatka łaszek, więc całkiem git. E, no, tutaj jak już zaczną siadać te, ale jak sobie ją zboostujemy, proszę państwa, no to te procenciczki nam tutaj podchodzą dużo, dużo lepiej. Ta emeczka ma aż cztery. No dobrze, no dobrze, więc próbujemy na zboostowanej. Oczywiście każdy może zboostować, tylko cena wtedy takiej skrzyneczki rośnie razy dwa. No i tutaj, jak widzimy, już na pewno dużo, dużo lepiej. sto dwadzieścia sześć złotych, ale mamy dwieście czterdzieści osiem, więc jak widzimy, nieraz zboostować się na pewno bardzo opłaci. Wiadomo, może akurat nam akurat tylko tam wtedy siadło.
Teraz może być gorzej, właśnie, tak jak mówiłem, ale tamto otwarcie bardzo ładne od razu po zboostowaniu i te otwarcie też nie powinno być najgorsze. Proszę Państwa, osiemdziesiąt siedem, leciutki minus, dobrze, ten uspik w zależności też od stanu, ale tutaj jak doleci, to jest dosyć dobrze, to jest dosyć dobrze, okej, myślałem, że dużo więcej będzie, lecz też zależy od stanu emeczki, bo ona może kosztować pięćset dziewięćdziesiąt coś i tutaj ta emeczka znowu nam siada, lecz stan już lepszy i tutaj mamy proficik. Lecimy sobie dalej na zboostowany, oczywiście, i te emeczki, zobaczcie, one tutaj są naprawdę tutaj teraz dosyć często. Dosyć często, tutaj też fajny proficik wleciał, więc jak widzimy, zboostowanko się opłaci. Chociaż no wiadomo, nie zawsze, bo teraz będzie dosyć słabe otwarcie, chyba czterdzieści osiem, no ale jak patrząc wtedy, że leciało nam, wtedy skrzyneczka kosztowała sześćdziesiąt coś, a leciało po dwadzieścia parę, bo też takie się otwarcia zdarzały, no to tutaj wygląda to na pewno dużo, dużo lepiej. Zaraz oczywiście zrobimy bitwę. Mm, może być git w zależności od stanu. siedemdziesiąt dwa. Dobrze, jeszcze otwórzmy i zaraz zrobimy bitwę. Leć, leć, ja pitole, patrzcie jak blisko, patrzcie jak blisko. osiemdziesiąt cztery, bardzo blisko było, nie? Już kuźwa, ale dzisiaj jestem tak nastawiony już naprawdę słabo. Przez ten internet, przez ten internet, bo zaczynam, ktoś jak sobie leci tutaj, bo zaczynam nagrywać, a ten internet wywala. Zaczynam i wywala, i wywala, i wywala, aż w końcu go kuźwa przeniosłem. Pozmieniałem, poczyściłem ten router, mówię, nie wiem już co z nim zrobić i coś tam hasa, dobra. Więc lecimy, nowa bitwa. Robimy klasyczną, czterech graczy, Summer Case, czy ona już jest w ogóle? Jest. Ej, ale w bitwie jej nie możemy zboostować. Kurczaczki, jeszcze nie jest zaktualizowany, żeby boostowanko było do bitwy. No ale dobrze, to już zrobimy sobie na nią dwadzieścia tych skrzyneczek. Szkoda, że nie możemy zboostować w bitwie, bo mogłoby naprawdę fajnie tutaj rzucać w tej bitewce. Oczywiście, no bez boostowania też może to polecić, ale jest duży, duży procent szans mniejszy na, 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 na te droższe przedmioty, nie? Więc no zobaczymy, jak to pójdzie. Mm. No nie, nie najgorzej, nie najgorzej na razie dla nas, ale oczywiście to pierwsza z dwudziestu rund, więc jeszcze e, tych rundek tutaj będzie. Miejmy nadzieję, że zacznie coś sypać, zacznie coś sypać. Mm. No dobra, no tutaj nawet, dos-, nawet, nawet dobrze dla nas, proszę Państwa. Mamy już stóweczkę przy czwartej rundzie, więc no, całkiem nieźle, chociaż wiadomo, no tutaj wiadomo, jeden przedmiot dla Emilii, jakiś droższy teraz, bota i kurczę, może nas wyprzedzić. E, bo tutaj nad, pod nami jest naprawdę no, nieduża przewaga w sensie. No i widzimy, że już praktycznie nas dogonił, już praktycznie nas dogonił, więc no nie było, nie ma co się cieszyć jeszcze. E, tutaj widzimy Rosso, teraz trafia pięć dyszek, więc to też już mu podciąga. No powiem wam, że wyrównane, no na razie Adrian tam dosyć w tyle, ale już teraz Emilii wysuwa się na prowadzenie, dokładnie tak, więc jak widzimy, no Dosyć szybko, znaczy dosyć szybko, może nie tak aż bardzo szybko tą przewagę straciliśmy. Nie, nie, nie przegonił nas jakoś bardzo mocno, więc no jeszcze tutaj szansa jest. O, jak widzimy, teraz się wysunęliśmy niecałą złotóweczkę, dziewięćdziesiąt siedem groszy przewagi. Mm. No kurczę. I teraz znowu bot Emilii. Te uspiki, te uspiki, one tutaj dają. No chyba że nam coś, o kuźwa, ten kałaszek, właśnie jakby nam ten kałaszek siadł, tamten nasz był w lepszym stanie. Widzieliśmy. Mogłoby być lepiej, ale tutaj, kurczę, tą przewagę zyskuje. Zyskuje coraz większą. W ogóle fajna skrzyneczka, powiem wam, że naprawdę, naprawdę spoko sypie jeszcze na zboostowanym. Jeszcze sobie ją potwieramy na zboostowanym oczywiście. Za cały balansik. Bitwy raczej nie wygramy już, myślę, że niestety. Ym, widzimy, jak to wygląda. Okej. No nie, no jest lipa, jest lipa, proszę państwa, jest lipa. No teraz są tutaj takie skiny w tej skrzyni, są. Pięć dych, patrzcie, brakło niedużo, naprawdę niedużo. A, ja, a to, no, no niedużo, no niedużo. Tutaj mieliśmy sporo i fajna, fajny naprawdę proficik, no dziewięć stówek proficiku ponad, więc mogliśmy zrobić niezły profit. Oczywiście cashback wleciał, a my lecimy dalej ze zboostowaną, może jak bitwa nie dała. Chociaż no właśnie szkoda, że w bitwie jeszcze nie ma możliwości, chociaż jak ogląda, nie, bo ten film nagrywam, zaraz pewnie go wrzucam wam, to pewnie jeszcze nie ma możliwości zboostowania w bitwie, ale pewnie jutro już będą, bo po prostu nie zaktualizowali tego, nowa skrzynia wyszła chyba dzisiaj, bo wczoraj jak wbijałem, to jeszcze jej nie widziałem, więc najprawdopodobniej wyszła dzisiaj. Hmm. Chociaż mogła i być wczoraj, bo wczoraj nie wiem, czy wchodziłem na stronkę. I co, wywaliło mi znowu internet? No to zajebiście. Mordeczki, jestem znowu, w sensie wy to macie tylko leciutkie cięcie, <laughs> ale no ja nie wiem, co się z tym internetem dzisiaj dzieje. Masakra. Mam nadzieję, że już do końca tego materiału nagramy, więc boostujemy skrzyneczkę Summer i lecimy. Przepraszam, że tak to wygląda, chcę dla was wstawiać materiał, ale no masakra. Walczę już ponad godzinę minęło, odkąd, odkąd z tym internetem walczę, nie? Nagrywam to już w sensie trzecie, trzeci raz. Okej, zboostowane i tutaj chyba ładnie zarzuciło. Ładnie zarzuciło, w sensie nie, no trzy cięcia będą gdzieś mniej więcej na materiale, no bo cały czas coś, coś z tym internetem, coś z tym internetem, kuźwa. Miejmy nadzieję, że już do końca pociągnie. sto siedemdziesiąt siedem, no zaczęło coś fajnie tutaj sypać nawet. Więc, okej, tutaj już gorzej, tutaj już gorzej. Yy, i tutaj średniawka, średniawka, no wiadomo, fajnie jakby coś poleciało z tych kosek. Albo chociaż A W P Boom. Tutaj też fajnie siadło, ale A W P Boom jakby chociaż poleciała, byłoby naprawdę spoko. Chociaż wiadomo, no procenty nie są na to duże, sami widzimy jakie mamy. Mamy większe, bo jest skrzyneczka oczywiście zboostowana. Lecz, no, I tak na przykład na W P Boom nie ma dużo. Nie ma dużo, nie? osiemdziesiąt cztery, jeszcze starszy, jeszcze starszy. Dobrze, lecimy. Lecimy. Miejmy nadzieję, że już do końca tego materiału nie wali internetu, tylko gorzej będzie jeszcze z jego wstawieniem pewnie. O kurczę. Dobra. Tutaj też może być dobrze, tylko wiadomo, no zależy też od stanów i... Okej, jeszcze na jedno otwarcie nam starczy. Proszę bardzo, więc dajcie znać, taką wakacyjną skrzyneczkę sobie można otworzyć, a jeżeli sobie wpłacicie z moim kodem, no to oczywiście macie szansę na zgarnięcie skina. Co jest fajną opcją, myślę. I tutaj dosyć fajnie jeszcze siadło. Wybaczcie, że tu brak energii we mnie, ale kurczę, przez to, że tak niestety to wygląda. Czekajcie, sprzedałem sobie te dwa. Dobra, sprzedałem jeszcze to, to jeszcze otworzę sobie trzy zboostowane. Otwórzmy, może jeszcze tutaj coś nam zaskoczy, lecz no raczej nie. Raczej nie. Tutaj ten Hyper Beast troszeczkę kosztuje, lecz no, jak widzimy, leciutki minusik. I proszę Państwa, trzy i pół, dwa i pół, dwa sześćset. W plecy. No ale też była bitewka, też była bitewka. Mm, tak to wygląda, ale najdroższy skin, jaki nam poleciał, czekajcie, sprawdźmy sobie tutaj. To jest, kurczę, Atomic L A za sto czterdzieści cztery i to Battle Skirt nam poleciał, więc jak widzimy, może być tutaj naprawdę w tej skrzyneczce ciekawie. E, Summer Case, a ten Atomic L A mm, jest tutaj i nam poleciał najgorszy stan, więc kurczę, ciekawie, ciekawie, to Battle Skirt ten jest tańszy, jest tańszy, aha, okej. No są przedmioty, są, fajnie, blisko mieliśmy bajoneta, gdyby nam poleciał, to od razu z buta mieliśmy, byśmy mieli zwrócony odcinek, a wy dajcie znać w komentarzu, czy otwieraliście tą skrzyneczkę i co udało się wam z niej wydropić. Eee, no, to tyle, to tyle. Jeszcze trwają te Games Case'y, więc jeżeli ktoś chce, to jeszcze fajnie można skorzystać. W sensie możecie obejrzeć odcinki, jak sobie wpiszecie nazwę skrzyneczki, to e, i mój kanał, powiedzmy, nie wiem, Emerald Soul, to powinno wam na YouTubie wyskoczyć czy coś, bo otwierałem je. Bardzo fajne, jak ktoś nie widział, to sobie sprawdźcie, bierzcie udział w giveawayach. A z mojej strony to tyle, serdecznie wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do zoba. Piąteczka, strzał, hejka, cześć.